Właśnie wróciłam z zakupów i pokażę Wam, co kupiłam. To były takie szybkie zakupy, <laughs> na szybko, nic specjalnego. Ja zazwyczaj byłam w Lidlu, ja zazwyczaj wychodzę, jak, jak mam zrobić takie szybkie zakupy, to dlatego, że wychodzę po pomarańczy, bo tutaj piją, my pijemy strasznie dużo soku z pomarańczy, także poszłam jak zwykle po pomarańcze, ale przy okazji wzięłam, bo dzisiaj wieczorem będzie pizza, także nie miałam sosu pomidorowego, wzięłam ten sos, wzięłam Coca-Colę, Nutellę, tą dużą, bo tutaj ta mała y, fi-, y, kończy się w dwa dni. Jogurt y, al limone, ai frutti di bosco, później wzięłam taką, takie opakowanie Ferrero Rocher, bo lubimy, jak trzeba coś słodkiego, i takie y, lody. Te lody z Lidla też są bardzo dobre. Tartufo classico e, e, tartufo bianco. Jak już y, byłam w Lidlu, to zadzwonili do mnie, że byli bardzo głodni i musiałam się pospieszyć, a nie miałam nic gotowego tym razem w domu, także tak na szybko wzięłam em, takie kluski i gnocchi już gotowe i, i ragu też gotowe. Co, ja, wierzcie mi, ja nigdy tego nie robię, w sensie, że my zawsze, zawsze robimy ragu w domu, żadnych sosów.
Juli, vai a lavarti le mani.
Żadnych sosów, ani, ani ragu, ani innych sosów nigdy nie kupujemy. I nawet nie wiem, jakie to będzie to ragu. Wzięłam tak na szybko, ale y, powiem Wam, że było naprawdę niedobre. <laughs> Moje dzieci też powiedziały, że więcej tego ragu nie chcą. Naprawdę niedobre.
Aspetta, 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 voglio vedere tipo se una pasta così, no?
Cosa fai? No.
Tipo esce l'ascensore.
Vai, vai.
Aspetta,
Dai, vai. Ciao.
aspetta. Porta.
Vai. Ciao.
Vado?
Mm. Ciao. Chiudi, ciao.
Ja teraz idę na kawę, bo się umówiłam z koleżankami, idę do baru, umówiłam się z koleżankami na kawę. Już jest dosyć późno jak dla mnie, bo ja zazwyczaj po obiedzie piję kawę, po południu później już nie, ale dzisiaj po obiedzie nie piłam, żeby właśnie się teraz napić. I idę. Bo teraz znowu zamykają, także dzisiaj to już jest chyba nawet ostatni dzień, żeby się napić kawy. Bo chyba od jutra, od jutra albo od pojutra. Od pojutra, można powiedzieć od pojutra, czy od pojutrze. <laughs> Znowu zamykają bary, także skorzystamy z, z ostatniej chwili.
No, non, per lo stomaco non va bene il caffè, è il primo, prima cosa. Cosa che C'è bacio di dama, c'è tutto.
No, io devo registrare un po'. <laughs>
Ah, che bello, questo è bellissimo.
Oh, guarda che bel presepe. Ciao. I milanesi, hai visto i milanesi?
E un caffè normale.
No, però non pagare tu, perché io devo pagare.
Troppo bella, mi piace questa
Dzisiaj muszę też zużyć tą, to ciasto francuskie, bo dzisiaj mi jutro traci ważność. Po włosku to ciasto francuskie to się nazywa pasta sfoglia. Później Wam pokażę, co z tego zrobię. Na razie myślę, co, co by zrobić. Później Wam pokażę, co wymyśliłam. Zobaczcie tutaj, jak ja już jak włączam piec, to staram się wiele rzeczy zrobić naraz. Także tutaj mam różne warzywa, które też idą do pieca z solą i z oliwą z oliwek i z ziołami. Tutaj mam y, dynię, tutaj mam koper włoski. Dynia to jest po włosku la zucca. O, tutaj mamy il finocchio i tutaj mamy le zucchine, czyli cukinię. I tutaj do cukinii dodałam też pokrojony w kosteczki ser z scamorza.
To jest pizza, która jeszcze czeka, żeby iść, wejść do pieca. To jest bardzo często moja przekąska, jak jestem głodna, na przykład podczas gotowania, jak już nie mogę wytrzymać, jestem głodna, albo jak coś na szybko muszę rzucić na żołądek, to biorę crackers. Tak wyglądają krakersy. Te są integralne, czy z pełnej mąki, pełnoziarnistej, z kawałkiem sera i tak to wygląda. A tutaj zobaczcie, przygotowałam moje y, eksperymenty. Zobaczymy, co wyjdzie z, mm, ze skamorcą i z pomidorem, oregano, sale i tak dalej. Z ciasta francuskiego. Zobaczymy, czy wyjdą dobre i który wyjdzie najładniejszy i najsmaczniejszy. Później Wam pokażę. Pokażę Wam, jak wygląda pizza, jak wychodzi z pieca. Jeszcze ona jest niegotowa. Zobaczcie, jakie ma bąble. No cudo. Ona jeszcze jest niegotowa, bo muszę dodać mozzarellę. Bo ja jej nie dodaję mozzarelli od razu. Zobaczcie. No niesamowita. I tak wygląda gotowa pizza. A to jest to, co wymyśliłam z ciasta francuskiego. I jak widzicie, nieźle się prezentuje. Takie smakołyki. W różnych formach. Także będziemy próbować, które nam najbardziej podchodzą. Pokażę Wam tutaj nasz cotygodniowy zapas makaronu. Zobaczcie, ile makaronu tutaj kupujemy.
A to
A tutaj mamy świąteczne PANDORO, które zazwyczaj jemy w święta wraz z PANETTONE dwudziestego piątego po obiedzie. Dzisiaj bardzo lekki obiadek. Jak widzicie, tutaj sobie y, przygotowałam z takim serkiem. Robiola to coś podobne do polskiego twarożku. Kromki chleba podpieczone na patelni z łososiem i do tego mamy y, zupę krem z dyni. A po obiedzie na deser robimy naleśniki z nutellą.
No, nie powiem, że burdel, ale niezbyt czysto w mojej kuchni. Po obiedzie tak to wygląda. Tak wygląda dzisiaj słonecznie na zewnątrz. Zobaczcie, jakie słońce. Alza, alza la padella. Ne hai messo un po' poco, di impa- no, va bene. No, aggiungi un po' di impasto lì dove, dove manca. Vai vicino con sta padella, se no sporchi dappertutto, dai. Questa crepe te la mangi tu però, eh.
Stai zitto, è buonissima sarà.
Ma guarda com'è bucata sta crepe. Stava giurava. Sì, a rate così. Cioè,
Mamma, basta, sarà buonissima.
se cosa sono le lasagne queste? Basta, mettila sul fuoco adesso.
Due secondi.
No, basta, lascia qua, devi, devi muovere un po'.
Aspetta, due secondi. Non voglio mangiare una crepe bucata.
Brava, brava.
Ma guarda come sta venendo buona.
Dai, mettila giù. Deve cuocere. Ce l'hai fatta?
Sì.
Te la mangi tu però, eh.
Fare un altro, vai!
Però niente da dire, dai. Hai fatto una bella crepe.
Ah, ah, ah.
Bella, dai, brava Yuri, fai l'ultima, dai.
Dov'è il mestolo?
Brava. Più bella delle mie, amore.
Meno male, a posto, guarda.
No, ma volevo dirti, eh, qua ci sono i gamberi, dieci euro al chilo, quelli grigi.
Quindi.
Non è meglio prenderli qua?
Va bene, prendi, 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 prendi i gamberi.
È meglio qua, no?
Prendili, prendili subito, sì.
Questi qua, dicevo.
Un chilo?
Eh, dieci euro al chilo.
Sì, un chilo di questi vanno benissimo, un chilo di questi vanno benissimo.
Vanno bene, no? Sì, sì, sì.
Quanto vengono le cozze, caro?
Sono-
Cozze a quattro euro al chilo.
Si muove? Ah sì,
Vai tranquillo, signora.
si muovono.
Posso, mo?
Oggi bella roba, un euro chilo, un euro chilo. E roba regalata, roba regalata. Ah, c'era, c'era la ragazza.
Adesso abbiamo, adesso abbiamo roba bella e costa meno.
Zobaczcie tutaj, jak ładnie przyozdobili klatkę schodową. <laughs>
No, fatto sta che ha preso due
Tutta la scala, hai visto mo? Bella, dai.
Per salire.
Cosa ha portato la mamma qua? <laughs> Dzień dobry. Dzisiaj jest Wigilia i ja przygotowuję biscotti, ciastka na, na wieczór. Tutaj już mam, przeniosę się do światła, tutaj już zaczynam wypełniać opakowanie, które później wstawię na stół. Tutaj jeszcze muszę skończyć, tutaj je zrobię z nutellą zamiast z lukrem. W piecu mam, zrobiłam panettone. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pierwszy raz go robię, później Wam pokażę, jak wyjdzie. Słuchajcie, to jest moja babka drożdżowa, mój panettone, który już spróbowałam, bo musiałam wiedzieć, czy wyjdzie, czy wyszedł dobry, czy nie. Tak się prezentuje w środku i mówię Wam, że jest naprawdę pycha, coś niesamowitego. Naprawdę piękny i przepyszny. Teraz go trochę przyozdobię, żeby go później móc podać na stół po kolacji. Jestem naprawdę zadowolona z tego panettone.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory.
Dzień dobry, witam się z Wami w drugi dzień, w pierwszy dzień świąt. Dzisiaj jest dwudziesty piąty. My już jesteśmy po Wigilii, wczoraj mieliśmy Wigilię, a dzisiaj będziemy mieć rodzinny obiad, bo tutaj we Włoszech się obchodzi zarówno Wigilię, jak i dwudziestego piątego obiad. Pokażę Wam tutaj jedną bardzo ty-, typową rzecz we Włoszech na święta. To jest kosz pełen różnego rodzaju owoców, zarówno świeżych, jak i suchych. Tutaj mamy pistacje, daktyle, pomarańcze. Tutaj mamy też y, czekoladę z pistacją, później mamy panforty i tak dalej. Powiedzmy, że jest to taki kosz obfitości, który stawiany jest zawsze na stołach w okresie świątecznym, zarówno po kolacji, jak i po obiedzie.
Po włosku dziadek do orzechów to jest lo schiaccianoci. Tutaj pokażę Wam jeszcze, co zostało z mojego wczorajszego panettone. <laughs> Zobaczcie, tylko taki malutki kawałek, dosłownie rozchodził się wokół mgnienia, był naprawdę pyszny. Tutaj yy, pokażę Wam, jest crema pasticcera, którą polewaliśmy, tego panettone, kawałki panettone moczyliśmy w tym kremie, jest naprawdę pycha. I zrobiłam jej więcej, dlatego że będziemy nią polewać dzisiaj wieczorem il PANDORO. To natomiast tutaj w tej buteleczce to jest limoncello, domowe limoncello, likier, który robi moja teściowa w domu. Używa do tego cytryn naturalnych z Ligurii, wychodzi naprawdę przepyszny. A tutaj dzisiaj mamy il PANDORO. Wczoraj był il panettone, dzisiaj il PANDORO. I PANDORO, zobaczcie, jak ja go tutaj przygotowuję. Kroję go na plastry, można powiedzieć plastry, takie duże plastry. One mają formę gwiazdy. I później każdą gwiazdę przelewam, przekładam tym kremem, który zrobiłam, crema pasticcera. Zobaczcie, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Na to później położę maliny i wygląda jak choinka.
Christ the Savior is born.
Parecchio fa vedere.
Stare in compagnia tu, vero Manuel?
Muove.
Sì? Eh?
Muove. sessantasei.
Night,
Diciassette.
Ne ha due la Juve.
Cinquantatré.
Ah, terno.
Ripetimeli.
trentaquattro, cinquantatré, sessantasette.
Sì, to, prendi.
Metti via, metti via Luciano.
Sessantanove.
Terno.
Sa di? Ah, vai, già fatto. Ottantatré.
Quando hai detto?
quarantatré.
Quarantatré. Ventotto. Settantuno. Quarantasette.